Witajcie, organizuję konkurs na nowy karnet bojowy z trzeciego sezonu. Wystarczy jedynie zasubskrybować mój kanał, dodać łapkę w górę i komentarz. Zapraszam do oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta przygodę na najtrudniejszym poziomie. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia łapeczki w górę pod odcinkiem, jeśli Wam się spodoba, i napisania jakiegoś komentarzu. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co zaczniemy robić, to będziemy szukać jakiegoś dobrego miejsca na domek. Bo to jest bardzo ważne. Okej. Idziemy szukać jakichś fajnych itemków. Na początku oczywiście zbieramy drewno. <clears throat> Dynię to sobie znajdę. Ok, idziemy teraz szukać jakiegoś fajnego miejsca na kopanie. Trzeba znaleźć jakieś itemki na start. Więc tutaj będzie dobre miejsce w sumie. No, zrobimy sobie kilof początkowy. Siup. I kopiemy w dół. Zrobimy sobie pierwszą kopalnię. Tylko tak, żeby... O, mamy żelazo, proszę bardzo. Ale jest idealny traf z mojej strony. Pod względem wybrania miejsca. Ok. Kopiemy te żelazo, ponieważ potrzebujemy lepszych itemów niż drewniane i kamienne. Jeżeli byście chcieli więcej filmików z Minecrafta, piszcie pod tym filmikiem, czy będziecie chcieli, czy bardziej wolicie zostać przy Fortnite. Tylko idziemy jeszcze wykopać trochę kobla, żeby nie mieć tak malutko, bo bardzo się przyda. A przy okazji siup, mapę sobie zrobimy. Jakby co, gram na PlayStation 4, bo nigdy jeszcze nie grałem w Minecrafta. To jest moja pierwsza styczność z Minecraftem na PlayStation. Ok, więc idziemy teraz poszukiwać jakichś itemsów. Tu jest nawet ładna okolica w sumie. Dużo drewna. I ogólnie. Ops, nie to. To jest ładna okolica, więc może kiedyś tutaj się udam. Trzeba poszukać pożywienia. No i oczywiście wełny. Ok, jest kurczaczek, więc niestety musimy go zabić. Ja mam już pomysł tam na domek na tej właśnie górze. Ok, mamy pierwszą jaskinię, więc przydałoby się ją zwiedzić. Chociaż nie mam węgla. Oczywiście trochę wiem, że nic nie widać. Tu jest piasek, dobrze. Nic, na razie też nic nie widzę, więc to jest średnio.
Okej, to może udamy się tam właśnie na tą górę, żeby sprawdzić, co tam się wyprawia. I może tam już nawet się osiedlimy, chociaż nie wiem. Zobaczę. Mogę zrobić siekierkę, pozbierać trochę drewna. Zbieramy sobie troszkę jedzenia i wyruszamy na górę w poszukiwaniu przygody. Okej, to widzimy się już w sumie. Okej, mamy super jakieś miejsce. I widzę węgiel, więc pójdę po niego. Auć. Niestety tylko tyle było węgla, ale zawsze coś i się powoli robi noc. No tak, słońce zachodzi, a ja nie mam żadnego schronienia. Do jakiejś jaskini by się przydało zejść. I tu jest więcej węgla, dobrze. Nie mam jakiejś... O, mam, dobra. Jakiś bardziej bezużyteczny blok. O, to nieźle. Okej, bierzemy. Okay. Tu jeszcze jeden pływa. Wow! Okej, idziemy do tej jaskini. Gdzie ona była? Ups. Tutaj była, więc idziemy. W poszukiwaniu szczęścia. O. Kolejna wtopa. To są owieczki, więc będzie wełna i mięsko. Więc zbieram, póki mogę. Okej. O, widzimy wioskę. Idziemy na wioskę. Ponieważ tam będą itemy. Dobra, może zasprintujmy. W sumie nie jest to taki zły teren na sam początek, więc nieźle. Są słoneczniki. Słońce, jakie słońce? Okej, słońce już zachodzi, więc trzeba szybko biegnąć. W wiosce będziemy mieć w sumie dużo jedzenia. Jak będą farmerzy. A muszą być. Będziemy mieć w sumie tak jakby dużo, bardzo dużo. O, widzimy tutaj farmera. Mamy już wełnę i tutaj jest farmer. To są buraki. W sumie, gdzie ten farmer? Pokaż, jakie ty masz oferty.
15 buraków za emeralda. No to jest dobre, dobre. Dobra. To jest dobra oferta. Więc zbierzemy tutaj 32. Posadzimy, żeby nie być tacy chamscy. Ok, posadzone. Noc się powoli zbliża. Ok, kompostownik. Ok, gdzie jest nasz farmer? Gdzie on poszedł? O, tutaj mamy kolejny. O nie, to jest jaskinia. Dobra, gdzie poszedł nasz farmer? Chciałbym z nim troszkę handlować w sumie. Ok, położymy się spać. Ok, jestem już. Poszukiwanie farmera. Trzeba szukać farmera, ponieważ nam uciekł. Tutaj są normalni i tam jest koniku, odsuń się. O, jest. Widzimy go. W sumie wybiorę sobie domek i przez jakiś tam czas będę tutaj mieszkał, bo w sumie wioska i potem... O, tam może pójdźmy, albo... Jeszcze nie wiem. Albo na tą górę mam w sumie. Okej. Okay. Mamy już dwa emeraldy w sumie, więc fajnie się z nim handluje. O, Enderman. Tu jest kolejny farmer, więc zobaczmy jego. Okej, zbiera sobie i je chlebek. On ma też na buraki w sumie, brawo. Więc nie jest tak źle, niech sobie zbiera. A my zrobimy tutaj buraki. Zbierzemy. Bierzemy buraki. I w sumie osiedlimy się tutaj, ponieważ mamy dostęp do emeraldów. Więc to jest super. Przyjmiemy mu trochę tą farmę. Przepraszam cię, panie villagerku. No ale chcemy zarobić i będzie nam rosło. W sumie chlebek zawsze będzie. Okej, to ja się pójdę osiedlić do tego domku. No, jest bezpieczny. O, i umieraj. W sumie są plusy mieszkania we wiosce, są też minusy, ponieważ mogą być najazdy. A plusy są takie, że mamy właśnie jedzenia dużo. To jest właśnie fajne. Przepalimy i od razu zrobimy sobie skrzyneczkę na itemki. I wyruszymy do jaskini. I pochowam tutaj w sumie te rzeczy. Ok, sobie pyk. Pyk. O.
Zrobię sobie kill off. O nie, zrobiłem guzik, więc... O, kotek. Idziemy. O, tutaj jest kolejny villager. Tutaj może zejdziemy. O tak, zejdźmy tu. Witam, ma pan coś do zaoferowania? <laughs> Wow. Nie. W sumie zjadłem już całego kurczaka. Tutaj mogą być jakieś skrzyneczki. Poszukamy. Okradniemy ich. Które mają takie dziwnie tutaj auć, usadowienie, ponieważ tutaj jaskinia, kolejna jaskinia, o, wow, dużo żelaza, więc przygarnę. Ten odcinek nie będzie za ciekawy w sumie, bo to są dopiero początki. Ale jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z Minecrafta, no to dajcie znać w komentarzu lub, nie wiem, pod odcinkiem. Dodam ankietę. W prawym górnym rogu będziecie mieć ankietę, czy będziecie chcieli Minecrafta, czy Fortnite'a na kanale, bo ja w sumie mogę zagrać sobie w Minecrafta. Mi to tam nie przeszkadza. A dzisiaj odcinek to będzie właśnie poszukiwania domku i oczywiście. I powiem. Pierwsza nasza walka. Ok, jest wygrana. Więc idziemy tutaj na zewnątrz i zaraz zakończę odcinek. Jest golem, więc jest bezpiecznie dość. Tu jest fontanna. Spadnę na dół? Nie, tu. Wow. Marchewki. Nie, na razie mamy buraka. Tutaj jest głębsza jaskinia, ale to w następnych odcinkach. Wow. Jeszcze pójdźmy do kościoła. Można tam coś mieć. To będzie alchemik może. A. O, mały villagerek, hej.
O, jest kowal. Za 4 emeraldy. 4... 15 węgla. Okej, rozpatrzę to. No ale tutaj skąpi są ci villagerzy. Tutaj jest... What? Co jest? O ty, proszę popatrzeć. No, nie. Okej, nie bierzemy, nie handlujemy z nim, bo tu widzimy. To jest ten sam. Tak. O! Tutaj w sumie kolczasta zbroja, kolczuga. Więc w sumie nie wiem, czy opłaca się za 4 emeraldy. Okej, idziemy do kościoła. Czy jest alchemik? Na górze? Nie ma alchemika. Ale musi gdzieś tu być, ponieważ... Gdzie on jest? Musi gdzieś odejść.
So say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about.
Okej, ziomeczki, w tym odcinku to będzie na tyle. W następnym odcinku zejdziemy do tej jaskini
About me, so
i poszukamy tam jakichś fantów.
and you
Więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me.